Siemanko widzowie, witam was serdecznie z Las Vegas. A co za tym idzie? Przybyliśmy tutaj, żeby wziąć pełnomocny, pełnoprawny ślub. Ja i Dawid Rzeźnik. Planowaliśmy to już odkąd skończyliśmy pół miliona subów. Powiedzieliśmy sobie, że na milion weźmiemy ślub, bo to jest grube. Było poznanie 24H jako para, było oświadczyny. Na dziś jest ślub Las Vegas.
Widzowie, a więc pełnoprawny ślub, jedziemy za chwilę podpisać papiery, także naprawdę to jest <laughs> gruba akcja. Czeka nas jeszcze też ceremonia. Jesteście naszymi miłymi gośćmi, jesteście oczywiście zaproszeni na ślub oraz wesele. Będziecie mogli tego doświadczyć przed monitorami.
I powtórzmy jeszcze raz, legalnie w Ameryce, a na pewno w tym stanie, będziemy małżeństwem w związku homoseksualnym.
Także co?
Ludzie, co wy robicie? Kurwa, maj!
Widzowie, Rzeźnik za chwilę zejdzie, będziecie za chwilę to pewnie widzieć, jak to z rana wyglądało. Wczoraj było lekko...
Delikatny hangover był.
Delikatne panieńskie, kawalerskie, a my musimy ogarnąć tak, suknię ślubną dla pani młodej, garnitury musimy ogarnąć, obrączki i przygotować całą ceremonię, tak?
Te wszystkie gadki i tak dalej, czeka na nas wiele różnych atrakcji.
Toasty, przysięgi, wszystko.